Okej, siemano, nazywam się eljotPL i witam was w tym... Oj, na dole było widać, czy nie było, dobra, wejść tu. Witam was w grze pod tytułem BeamNG Sandbox. To patrzyłem na filmiki Nerd 3 i to była taka gra a propos jeżdżenia sobie i to było tak pokazane, że to było bardzo realistyczne z takim silnikiem niezły był naprawdę niezły silnik fizyki. To mnie właśnie pociągnęło do tego i chciałem teraz nagrać to i sprawdzić w ogóle, jak to chodzi na moim kompie, czy to w ogóle da się nagrywać, czy mógłbym to nagrywać, jakbym miał jeszcze normalnego kompa i ogólnie. Wow! Jak się tym jeździ? O, wow! Wow, mam tylko 8 FPS-ów, ale to normalnie... Taka realistyka normalnie. Ciekawe, jak się przejedzie po tym. Fuck, 7 FPS-ów, ale to dalej wygląda zawaliście. Wow, my fucking god. Takie coś powinni stosować w GTA. Normalnie epickie. Okej, rozpędzamy się i... Wow, bitches! Jak to grzmi w słuchawkach. O kurde. Nie da się tego samochodu zmienić? No. Nie, chyba się nie da. Nie ma kierowcy! Speedem, dawaj. Kurde, jak nagram to potem, to wtedy sprawdzę, czy to w ogóle... Coś właśnie widziałem z... Tak, że jak się to zderzy z czymś, to wtedy tak... Właśnie o tym mi chodziło w tym silniku realistycznym. Yep. O, wow, wow. Normalnie, normalnie niesamowite.
Nie działa mi silnik? Nie. Ja używam dobrych klawiszy. Dobra. Jest. O nie. Dobra, nieudany to był odcinek, strasznie nieudany. No. Nie, ogólnie... No, to już chyba będzie na tyle. Bo nie można więcej nagrywać, bo się zamknął, nie? Dobra, komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie, chociaż nawet za tą słabą zajawkę, ale okej. Dobra, no to...